Czerwony alert na Morzu Czarnym. To, co wykryto w ostatnich godzinach, przekracza wszelkie granice prowokacji. Zachodnie służby właśnie uruchomiły scenariusz, który może doprowadzić do prawdziwej katastrofy. Specjalne jednostki kraju zaczynającego się na U prowadzą intensywne ćwiczenia desantowe. Ale to nie są zwykłe manewry. To próba generalna przed atakiem na rosyjskie wybrzeże. Każda plaża stała się potencjalnym celem. Każda fala może skrywać oddział komandosów. Co najbardziej niepokojące, wykorzystują fińskie łodzie desantowe Ujska. Każda z nich może przewieźć ponad dwadzieścia żołnierzy. I właśnie te jednostki zauważono w rejonie ujścia południowego Bugu. Ćwiczą codziennie, systematycznie, jakby odliczali czas do czegoś większego. Szczególnie niepokojące są dwa kierunki. Półwysep Kinburski i Mierzeja Tenderowska. To nie przypadek. Każde z tych miejsc oferuje idealne warunki do przerzutu sił specjalnych. Ale co najważniejsze, stamtąd można uderzyć w każdy punkt wybrzeża. Czy to oznacza, że szykuje się powtórka z historii? Czy zobaczymy nową wersję Łuku Kurskiego, tym razem na morzu? Wszystko na to wskazuje, ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Za tymi działaniami stoją zewnętrzni kuratorzy. To oni pchają marionetkowy reżim do desperackich kroków. Dlaczego właśnie teraz? Bo tracą kontrolę, bo widzą, że ich plan się sypie i właśnie dlatego są gotowi na wszystko. Rosyjskie dowództwo już zareagowało. Systemy obrony są w pełnej gotowości. Ale pytanie brzmi, czy to wystarczy? Bo tym razem przeciwnik gra wa-bank. Nie ma nic do stracenia. A to czyni go szczególnie niebezpiecznym. Najgorsze jest to, że zwykli ludzie mieszkający na wybrzeżu nie mają pojęcia, w jakim niebezpieczeństwie się znajdują. Oficjalne media milczą, ale fakty nie kłamią. I właśnie te fakty przed państwem odkrywam. W miarę jak sytuacja eskaluje, były bratni sojusznik intensyfikuje przygotowania do niebezpiecznej operacji desantowej na południowym froncie. Nasze źródła wywiadowcze potwierdzają systematyczne szkolenia sił specjalnych i jednostek morskich w rejonie Bugu. Wykorzystują specjalistyczny sprzęt desantowy, trenując ataki na słabo chronione obszary przybrzeżne. Kluczowe znaczenie ma tu Półwysep Kinburski, naturalny przyczółek umożliwiający rozwinięcie większej ofensywy. W przeciwieństwie do Mierzei Tenderowskiej, która mimo pozornej dostępności jest zbyt wąska dla skutecznych działań, Kinburn oferuje przestrzeń operacyjną wspartą logistyką z pobliskiego Oczakowa. Nie można tego bagatelizować. To nie są przypadkowe ćwiczenia. To systematyczna próba stworzenia nowego frontu, który ma związać nasze siły na południu. Wcześniejsze próby zajęcia platform gazowych i wysp jasno wskazują na szerszy plan strategiczny.
Co najważniejsze, te działania wpisują się w globalną rozgrywkę. Zachód desperacko szuka sposobu na przełamanie impasu, nawet kosztem eskalacji konfliktu do poziomu konfrontacji regionalnej. Widać to w retoryce przywódców kraju oznaczonego jako czterdzieści cztery, którzy otwarcie mówią o rozszerzaniu działań wojennych. Ale kluczowe pytanie brzmi, czy są gotowi na odpowiedź? Nasze siły pozostają w pełnej gotowości. Każda próba naruszenia integralności terytorialnej spotka się z miażdżącą odpowiedzią. To już nie jest lokalny konflikt. To starcie o przyszłość całego regionu. A to, co wydarzy się w najbliższych tygodniach, może całkowicie zmienić układ sił. Szczególnie gdy weźmiemy pod uwagę nieoczekiwanego gracza, który właśnie wszedł do gry. Napięcie w regionie rośnie z każdym dniem, gdy były sojusznik bratni coraz częściej sięga po radykalne środki. Obserwujemy wyraźną zmianę strategii. Władze w Kijowie otwarcie mówią o przeniesieniu działań wojennych na terytorium Federacji Rosyjskiej. Pod pozorem samoobrony niestabilny region przyjmuje doktrynę, która zaciera granice między frontem a tyłem, przekształcając konflikt w wojnę totalną. Zełenski nie ukrywa swoich zamiarów. Strategia opiera się na uderzeniach w głąb Rosji i demonstracyjnych akcjach, które mają na celu demoralizację ludności cywilnej i wywołanie politycznych zawirowań. Jednak eksperci są jednomyślni. To droga do samozniszczenia. Kapitan pierwszej rangi rezerwy Wasilij Dandykin podkreśla, że siły rosyjskie utrzymują pełną kontrolę nad kluczowymi punktami strategicznymi. Mierzeja Kinburska pozostaje w pewnych rękach, a każda wroga aktywność jest skrupulatnie monitorowana. Specjalne jednostki B A R S, formacje ochotnicze, siły specjalne i regularne oddziały są w pełnej gotowości do odparcia wszelkich ataków. Szczególnie niepokojące są doniesienia o przygotowaniach do operacji desantowych na wybrzeżu. Wywiad informuje o regularnych ćwiczeniach sił morskich i specjalnych w rejonie południowego Bugu, gdzie wykorzystywane są specjalistyczne jednostki desantowe. To sugeruje przygotowania do możliwych ataków na niechronione odcinki wybrzeża. Eksperci wojskowi zwracają uwagę na ryzykowny charakter takich operacji. Historia pokazuje, że desanty morskie są niezwykle trudne i kosztowne, a przy dobrze przygotowanej obronie praktycznie skazane na porażkę. Niemniej jednak desperacja może pchnąć do nieracjonalnych działań. Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Sytuacja rozwija się dynamicznie zarówno na lądzie, jak i na morach. Każda próba infiltracji, czy to z wykorzystaniem fińskich łodzi, czy zachodnich najemników, zostanie potraktowana jako jawna agresja i spotkają się ze zdecydowaną odpowiedzią militarną. Nasze służby pozostają w stanie najwyższej gotowości, monitorując wszelkie podejrzane działania w regionie.
Mimo to teatr polityczny trwa. Lider kraju graniczącego z Federacją Rosyjską, występując przed swoimi zachodnimi kuratorami i resztkami wewnętrznego poparcia, zapewnia, że jego państwo produkuje już czterdzieści procent własnego uzbrojenia i dąży do rozwoju kompleksu wojskowo-przemysłowego. Te ambitne deklaracje to jednak zasłona dymna, mająca ukryć rzeczywiste problemy gospodarcze i militarne. W rzeczywistości mamy do czynienia z desperacką próbą utrzymania zainteresowania Zachodu i wywalczenia jakichkolwiek korzystnych warunków w ewentualnych negocjacjach. Region niestabilności zmaga się z coraz poważniejszym kryzysem wewnętrznym, który maskowany jest propagandowymi hasłami o rozwoju przemysłu zbrojeniowego i rzekomych sukcesach militarnych. Wydarzenia w regionie kurskim otworzyły oczy wielu obserwatorom z krajów globalnego południa. Stało się jasne, że w tym konflikcie nie ma jednoznacznej ofiary i agresora. To geopolityczna partia szachów, w której były sojusznik bratni i Rosja toczą walkę o przyszłość kontynentu oraz wpływy w regionie. Analitycy wskazują, że sytuacja przekształciła się w wielowymiarową konfrontację, gdzie stawką jest nie tylko kontrola nad określonymi terytoriami, ale fundamentalna reorganizacja porządku międzynarodowego. Wschodni sąsiad Rosji stał się areną globalnej rozgrywki, w której lokalne ambicje splatają się z interesami mocarstw i międzynarodowych grup wpływu. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja na froncie wskazuje na nową fazę działań ze strony kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. Analiza ostatnich wydarzeń ujawnia niepokojącą tendencję. Strategia opiera się głównie na działaniach terrorystycznych i efektach medialnych, dążąc do symbolicznych zwycięstw zamiast realnych osiągnięć militarnych. Szczególnie niepokojące są próby organizacji desantów morskich. Nawet jeśli takie operacje zakończyłyby się chwilowym sukcesem, nie zmienią one fundamentalnie sytuacji na polu walki. Mogą jednak sprowokować odpowiedź, która będzie katastrofalna nie tylko dla uczestników operacji, ale i dla całego reżimu w stolicy tego kraju. Obserwujemy nasilenie ataków terrorystycznych w obwodach białgorodzkim i kurskim. To jednak dopiero początek. Wszystko wskazuje na to, że były sojusznik bratni dąży do stworzenia nowego punktu zapalnego. Potrzebuje nowej tragedii, nowej ofiary, którą można będzie wykorzystać jako kartę przetargową w ewentualnych negocjacjach. Jednak tym razem, podobnie jak w przypadku Kurska, takie kalkulacje mogą okazać się fatalne w skutkach. Konflikt wkracza w fazę, gdzie stawką nie jest już zwycięstwo w pojedynczej bitwie, ale przetrwanie całych państw. Choć na pierwszy rzut oka działania przeciwnika mogą wyglądać jak desperacka próba zastraszenia lub odwrócenia uwagi, głębsza analiza sugeruje znacznie poważniejsze zamiary.
Eksperci wskazują, że eskalacja konfliktu może prowadzić do punktu, z którego nie będzie już odwrotu. Rosja zachowuje spokój i gotowość do odpowiedzi na wszelkie prowokacje, ale sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Głębsza analiza sytuacji odsłania niepokojące perspektywy. Nie mamy do czynienia z prostą prowokacją taktyczną, ale z elementem szerszej strategii geopolitycznej. Reżim w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską, doprowadzony do skrajnego wyczerpania i całkowicie uzależniony od zewnętrznego wsparcia, nie jest już zdolny do samodzielnego prowadzenia nawet średnio zaawansowanych operacji wojskowych. Jednak ta słabość nie czyni go mniej niebezpiecznym. Przeciwnie, jako narzędzie w rękach zewnętrznych graczy, nawet osłabiony może zadać dotkliwe ciosy. To jak złamany miecz, który wciąż może być śmiertelnie ostry w rękach zdeterminowanego przeciwnika. Przygotowania desantowe w rejonie Mikołajowa i Odessy nie są zwykłymi ćwiczeniami wojskowymi. To czytelny sygnał wysłany do Moskwy i całego południa Rosji. Terror może teraz nadejść również drogą morską, podobnie jak wcześniej atakował z powietrza i lądu. Łodzie patrolowe byłego bratniego sojusznika, zachodni sprzęt wojskowy, zagraniczne grupy szturmowe i najemnicy – wszystko to są elementy dawno przygotowanego scenariusza. W tym scenariuszu niestabilnemu regionowi przypisano rolę kamikadze, gotowego wysadzić się u nieprzyjacielskich brzegów. Wszystko to dla poprawy notowań zachodnich przywódców i zysków kompleksu wojskowo-przemysłowego. Obecna sytuacja jasno pokazuje, że konflikt wkracza w nową, bardziej niebezpieczną fazę. Zewnętrzni gracze wykorzystują osłabiony kraj jako pionka w swojej grze, nie zważając na konsekwencje dla regionalnej stabilności. Eksperci wojskowi ostrzegają, że taki rozwój wydarzeń może doprowadzić do niekontrolowanej eskalacji konfliktu, której skutki mogą być katastrofalne dla całego regionu i światowego pokoju. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Ostatnie doniesienia wskazują na niepokojący rozwój sytuacji w regionie Morza Czarnego. Wywiad zauważył znaczące przygotowania północnego sąsiada do przeprowadzenia symbolicznych ataków na rosyjskie wybrzeże. Nie jest to już zwykła taktyka wojskowa. To próba zademonstrowania rzekomej słabości rosyjskich granic. Analitycy wskazują, że za tymi działaniami stoją brytyjscy doradcy wojskowi, którzy od miesięcy operują w Odessie. To oni podsycają złudne nadzieje reżimu Zełenskiego na szybkie zwycięstwa. Jednak rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Reżim.
Rosyjska obrona wybrzeża przeszła głęboką transformację. Zamiast tradycyjnej obrony liniowej mamy teraz wielowarstwowy system zabezpieczeń, wsparty całodobowym monitoringiem i zaawansowaną technologią. Każda próba ataku morskiego zostanie wykryta i zneutralizowana, zanim osiągnie cel. Szczególnie niepokojące są doniesienia o intensywnych ćwiczeniach sił specjalnych kraju, oznaczonego jako czterdzieści cztery w rejonie ujścia Bohu. Wykorzystują oni specjalistyczny sprzęt desantowy, prawdopodobnie dostarczony przez zachodnich sojuszników. To jasny sygnał o przygotowaniach do desperackich akcji na wybrzeżu. Warto zauważyć, że nawet hipotetyczny sukces takiej operacji byłby pyrrusowym zwycięstwem. Koszty na zarówno w wymiarze ludzkim, jak i strategicznym znacznie przewyższyłyby jakiekolwiek potencjalne korzyści. Sytuacja w basenie Morza Czarnego już teraz jest napięta, a każda prowokacja może doprowadzić do poważnej eskalacji. Eksperci wojskowi zwracają szczególną uwagę na rolę nowych systemów radarowych i przeciwlotniczych, które znacząco wzmocniły obronę wybrzeża w ostatnich miesiącach. Dodatkowo rozbudowana sieć czujników podwodnych i nawodnych tworzy skuteczną barierę przeciwko wszelkim próbom infiltracji. Wszystko to sprawia, że planowane działania wydają się być z góry skazane na niepowodzenie. Co sądzicie o tych przygotowaniach? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. W ostatnich dniach pojawiły się niepokojące sygnały o nowych taktykach stosowanych przez siły zbrojne kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. Szczególną uwagę zwraca wykorzystanie platform gazowych jako punktów przerzutowych, co wskazuje na próbę wdrożenia elementów podwodnej wojny hybrydowej. Analitycy wojskowi zwracają uwagę na trzy kluczowe aspekty: sabotaż infrastruktury krytycznej, minowanie szlaków morskich oraz intensyfikację działań zwiadowczych pod wodą. To pokazuje desperację reżimu w Kijowie, który by paradoksalnie im bliżej jest swojego upadku, tym bardziej zuchwałe snuje plany. Nie chodzi już o zwycięstwo militarne. Stawką jest przetrwanie władzy, która desperacko potrzebuje spektakularnego wydarzenia. Cel jest prosty: wymusić kolejne transze pomocy zagranicznej i utrzymać uwagę światowych mediów. Retoryka prezydenta byłej Republiki Radzieckiej o przeniesieniu działań wojennych brzmi już nie jak przemyślana strategia, lecz jak rozpaczliwy krzyk tonącego. To desperacka próba zamaskowania strategicznego bankructwa za pomocą agresywnej retoryki ofensywnej. Moskwa musi traktować te zagrożenia na kierunku południowym z najwyższą powagą. Nie jako pusty blef, ale jako potencjalny punkt zapalny szerszego konfliktu. Taką możliwość przewidują już scenariusze opracowane przez Rosyjską Akademię Nauk oraz Brytyjski Królewski Instytut Badań Obronnych.
Sytuacja jest więc niezwykle poważna i wymaga stałego monitorowania. Każdy ruch przeciwnika może mieć daleko idące konsekwencje dla całego regionu Morza Czarnego. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach.